Trudny wybór, niech będzie Viking Age. Może Adelfonso. <laughs> Jak można nazwać syna Adelfonso? Zagrajmy Polską, bądźmy Polską. Chcę być z dynastii Piastów, będę Polską z dynastii Piastów. Widzę, że no wszyscy mnie kochają, za wyjątkiem mojego Spymastera. To jest, że tak powiem, no to jest, że tak powiem, sprawa taka, że no powinniśmy w takim razie uwięzić go. Nie masz prawa mnie nie lubić, rozumiesz? Teraz tak, ty też mnie nie lubisz, w takim razie in prison. Ty też mnie nie lubisz? In prison. W takim razie in prison. Ty mnie nie lubisz? In prison. Teraz tak, ciebie też. Doskonale. Ja nie potrzebuję rady. Ja będę rządził sam. A ambicja to zostać królem Polski. High Chief of Greater Poland. I nie mam imienia, prawda? Tak, ja nie mam imienia. Nazywam się po prostu High Chief Piast of Greater Poland. Nie nazwali mnie. Za frajerzy, grubasy. Dobra, trzeba nowych panów tutaj. Aha. Zamknąłem wszystkich. Bywa i tak. Bywa i tak. To może w takim razie zaatakujemy kogoś. Declare war. Mam tutaj takie coś, że ma zostać moim wasalem i robimy takie send, Kujawy i teraz uwaga, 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 będzie wojna, będzie wojna, będzie wojna. Sam poprowadzić nas do zwycięstwa. Przez rzekę tutaj normalnie przepłynęliśmy. No ciśnie ich, ciśnij. Dobrze, dobrze. Co? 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 No ej! Każdego, kto mógł nam zagrozić, zamknęliśmy w więzieniu, prawda? O, 100%, 100%, więc offer peace, subjugation, enforce demands, proszę, zabieramy, mamy dwie nowe ziemie i teraz oczywiście zaczynamy od bardzo ważnej rzeczy, czyli od pozbycia się na przykład tego pana, bo ten pan nas nienawidzi, więc my go robimy imprison. O, co to za to arms? Uwięzić ich i zabić. Co ja tu jeszcze mogę zrobić? Nie mam następcy tronu, no ile ja tam mam lat? Halo, ile mam lat? Mam 5 lat. No to to jest najwyższa pora, by spłodzić następcę tronu, panie Chief Siemowit of Greater Poland. Powinniśmy tutaj chyba offer peace zrobić, enforce demands i uwaga, zamknęliśmy go w więzieniu. Bo to jednak zdrajcy. Postawili się mi, więc ja bym ich kurczę zabił. Mogę ich zabić? Execute. Dobra, zabij. Dobra, jeden zabity. Execute. No, widzicie, i tak to jest pięciolatek, który rozumie. To jest pięciolatek, który rozumie i który no po prostu chce. On po prostu chce osiągnąć. On widzi, on widzi, on widzi zagrożenie i teraz powinniśmy atakować dalej. No i tam akt tyranii. Pięciolatek, pięciolatek, a ile już osiągnął? A ile już osiągnął? Widzicie to? Aha, mam regenta. No super, super, mam regenta. Teraz to za późno, pięciolatek już wykonał swoje, pięciolatek już wykonał swoje zadanie, on już swoje zrobił. On tutaj już podbił prawie całą Polskę. Zrobił więcej niż ty, drogi regencie, zrobisz w ciągu całego swojego życia. Poza tym, ciekawe, czy mogę cię, regencie, na przykład, nie wiem, zamknąć w więzieniu? Halo? Mogę cię zamknąć w więzieniu?
Nie mogę. First fight. Dobra, zabij go. Zabij go, weź go. Weź, ja nie wiem, czy on nie zdaje sobie sprawy, z kim on właśnie teraz się pojedynkuje, bo nie żeby coś, ale no mój mały władca, on w wieku 5 lat właśnie wymordował całą swoją rodzinę, by po prostu rządzić całym światem. Ale to jeszcze nie jest koniec, bo tego pana powinniśmy tutaj uwięzić, moim zdaniem. Mogę go uwięzić? Mogę go imprison? Nie mogę, dlaczego? Jak to? Needs to be approved by... Jezus Maria, ty głupi, ty głupi regencie. Gierwoltu, Gierwoltu, zginiesz, jak tylko dorosnę. Jak ty obiecuję, że jak tylko dorosnę, zabiję cię. No szybciej, larwo, dorastaj! No dorastaj! Patrzcie, taki słodziak, nie? Taki z twarzy, taki niewinny, a wymordował wszystko i wszystkich na swojej drodze. I to w wieku ilu? No już teraz 9 lat. No już teraz ma 9 lat, ale niebawem, niebawem dokona się moja zemsta. Koleś nazywa się Goszczon. Goszczon! Boże, jest moim kurtierem. Goszczon, mój kurtier, zginiesz kolejny. O Boże, Boże, ten dzieciak jest niezniszczalny. Ja ciągle pcham go w jakieś eventy, które mają go zabić, a ten ciągle z tego wychodzi cało i dostaje prestiż. Piękne. O, o, mój regent umarł. Drugi regent umarł. <laughs> Dwóch regentów już umarło. Piękne, ale jakie to piękne. Ej, Goszczon jest moim regentem, naprawdę, naprawdę, no dopiero co się z ciebie śmiałem. Lubisz mnie w ogóle? Nie lubisz, zginiesz. Ale to dziwne, że dwóch regentów umiera tak szybko, w tak szybkim odstępie czasu, nie? Ja podejrzewam, że mój Siemowit brał udział w tej ich śmierci. Co? Co? I will kiss Czcibor on the cheek? Boże, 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 weź ty, fuj, fuj, fuj! Kim ty jest? Czcibor Kujawski. Zginiesz! Zginiesz, rozumiesz? Zginiesz! Nie, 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 nie. I don't feel that way. Nie. It's important to do things right, which includes not doing them too much. Dokładnie, dokładnie. Za często nie całujemy chłopców. Nigdy. Nigdy nie całujemy chłopców. Boże święty. Okej, a teraz zboostujemy tolerancję. <laughs> Wiecie, bo <laughs> żeby nie było, że król jest nietolerancyjny, to kraj będzie tolerancyjny, tylko król taki. Trochę, wiecie. Zginiesz, Czciborze Kujawski. Muszę zapamiętać ich wszystkich, wszystkich ich zabiję. Co tu się... Węgrzy mi podbili... Węgrzy podbili Małopolskę. Chciałem powiedzieć mniejszą Polskę, ale to jest mała Polska. Jak to tak? O mój Boże, nie! Boże, Boże, nie! Obudziłem się w środku nocy, a moje serce biło mi jak szalone. Czułem się dziwnie. O czym marzyłem? O tym, jak Rzepicha mnie całowała. To jest Rzepicha, to jest moja matka i to jest chore, bo to jest naprawdę chore, to tak nie powinno być. I drugie... That farmer boy I meet earlier. Nie! Fuj! Gro, dlaczego mi to robisz? On nie jest gejem! Idź spać i nie będziesz gwałcił swojej matki! Rozumiesz, ty chory z wyrolu! Zyskuję 50 prestiżu? Tracę 50 prestiżu. Najlepszy event. Brawo, brawo Crusader Kings, najlepszy event. Zapamiętajmy datę 1 stycznia 863 roku. Tego dnia urodził się największy zwyrol w historii Polski. Ten, który zjednoczył wszystkich i wszystkich wymordował po tym, jak ich zjednoczył.
A raczej wymorduję za chwilę, jak tylko osiągnie pełnoletność. O! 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 No dobra. Wyrósł na takiego młodego, dzielnego mężczyznę, który no na szczęście nie jest gejem. Nie jest Żydówką, Boże! Czemu tu wszyscy są Jewish? Jewish, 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 Jewish. Same Żydówki. No dobra, to może pokażcie, kto jest tutaj najmądrzejszy pod względem zarządu. Jezusie Chrystusie, jak ty wygląda. No, niestety, mój władca Siemowit wie, co to jest poświęcenie dla narodu. Ta pani jest mądra, więc ją bierzemy. Hajtniesz się z nią. No, fuj, fuj. Gra powinna dać mi taki wybór. Czy chcesz być widywany publicznie ze swoją żoną? Nie. Dobra, mogę go podbić? Mogę. Subjugation? Subjugation. No to wypowiadamy wojnę i tyle. Co tutaj się dzieje? Co? Co? Jak to? Zdrajcy? Co? Co? Pisanci powstali na mnie? Ja wam dam, ja wam dam. Do mnie! Do mnie, wszyscy do mnie! Skąd taka jedna prowincja ma 3000 żołnierzy? O, o. O, o. Czyżby pierwsza porażka Siemowita? Siemowicie nie... Ach, dobra, Siemowit chyba przegrał. Dajcie mi moją armię. Jak się ośmielacie w ogóle? Kto tam powstał? Kim ty jesteś? Army of Gerold. Kurczę, Gerolcie, kimkolwiek jesteś, zginiesz. A właśnie, a propos śmierci. Czy ja nie mówiłem, że kogoś tam miałem zabić? Ty, Goszczon. Goszczon. In prison. Zginiesz. Dobrze, jest w swojej celi. Goszczon został uwięziony. Teraz tak, bo to jeszcze nie jest wszystko. Rzepicha, matko, zginiesz. Marzyłem o tobie, śniłem o tobie, musisz, niestety musisz zostać uwięziona. Teraz tak, kolejny, bo to jeszcze był taki jeden koleś. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czcibor Kujawski, ty. Zostajesz uwięziony. Dobrze, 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 dobrze. Żegota, Prędota. Żegota, Prędota. Dwóch braci, bliźniacy. Żegota, Prędota. Żegota, Prędota. No prawie identyczni. Dobra, zacznijmy od Czcibora, bo wiemy wszyscy, czego się dopuścił. Próbował nas pocałować. Więc zabity. Goszczon, żegnaj. No i Zbyszko, kimkolwiek jesteś, nie znam cię, ale akurat pod topór się nawinąłeś. Gin. Siemowit właśnie ścisnął swój pierwszy bunt. Doskonale. Tylko teraz co dalej? Co? Rzepicha umarła? Jak to? Ale matko, ja miałem cię zabić. Halo! Matko! O! Moja żona jest w ciąży. Dobra, pora podbić Śląsk. Czechy do mnie. Uwaga, uwaga, mogę zwać... Ej, mogę zwać sojuszników. Kogo? Kto jest moim sojusznikiem? Kto jest moim sojusznikiem? Halo? Gdzie widzę żadnych sojuszników? Kto jest moim sojusznikiem? Aha, Drogowit Mazowiecki. Ty w ogóle jeszcze żyjesz? In prison. Uwięzić go. Natychmiast. To i gniew. Nie, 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 nie. Taki chory zwyrol, jak ty się tam nazywałeś? Siemowit, nazwałby swojego syna inaczej. Na przykład, nie wiem, Niszczyciel Marzeń. Jak w Radzie może być discontent, skoro Rada nie istnieje? Gro! Gro!
No i bunt w Płocku zakończony. Pan uwięziony, ale to nie wszystko, ponieważ my teraz go po prostu zabijemy. O, mogę go torturować. Torturuj go. Torturuj go. O, jak pięknie. Tak, dobrze, dobrze. Jest torturowany, ale to nie wszystko, bo teraz uwięź go jeszcze raz. Doskonale. On znowu powstał w rebelii, ale ja znowu zamierzam go tutaj oblegać. Bo go wypuściłem tylko po to, by teraz mieć pretekst, by go znowu uwięzić i jeszcze raz torturować. Tak będzie. Co? Ktoś... Kurczę! Węgrzy... Węgrzy zeżarli Płock! Jak to? Ale... Jak to? Bóg mnie pokarał za moje żart. Co do... To jest armia czeska? Duża, liczna, ale ma minusy i dostała po tyłku. Ha, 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 ha! Wygrałem, zwyciężyłem w kolejnej bitwie. Góry. Niemy świadek tej tragedii czeskiej. Król Bjorn ze Słupska chce ze mną pakt o nieagresji. Jego żona jest zdecydowanie ładniejsza od mojej, prawda? Spójrzmy. Zdecydowanie nie. No dobra, w takim razie enforce demands i oddawaj to, co moje. O, jak pięknie. Cały naród czeski należy do mnie, ale to nie wszystko, bo ja tutaj widzę, że mają jeszcze problemy z buntownikami, więc idealnie Siemowit ma jeszcze, jeszcze więcej możliwości do mordowania i zabijania ludzi. Jak tam mój Płock swoją drogą? Co się stało z tym kolesiem, który rządził w Płocku? Miałem go zabić, obiecałem mu śmierć. Dlaczego więc wygląda to tak, jak wygląda? Nie wiem, nie wiem, ale oblegajmy tych rebeliantów. Okej, poddajcie się rebelianci, doskonale, zdobyliśmy całe Czechy, ale to nie wszystko, kto nam rządzi. Jakieś dziecko. Chore, zwyrodniałe dziecko. W takim razie ja bym powiedział tylko i wyłącznie execute. Zabić, wymordować wszystkich, zabić. W ogóle tam nikt nie rządzi teraz. Tam, a ty kim jesteś? Zabić go. W ogóle kim ty jesteś? Zabij go, weź go, zabij. Zabij. No, zabij, zabij, zabij. O Boże, moja żona jest drugi raz w ciąży? Że też on w ogóle na nią może patrzeć drugi raz. Fuj! Eee. Dobra, no to weź go uwięzi. Imprison him. Imprison, dobrze, dobrze, uwięziony. I teraz zabij, zabij, weź ich zabij. W ogóle, jakim prawem ktoś tutaj rządzi? Ja tutaj mam rządzić, dziękuję. Kojata Pracha, kim ty jesteś? Imprison him. Imprison him. To arms. O Boże, powstali. Wszyscy walczą w imię tego dzieciaka, naprawdę? Zmasakrujcie go w takim razie. Raz. W ogniu, o nie. Siemowit przegrał. O nie. Siemowit przegrał bitwę. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Koniec.